Cześć, z tej strony Igor i dzisiaj chciałem Wam powiedzieć parę ciekawostek o sobie. Jaki klub lubię, jakiego piłkarza lubię, jakie piłki lubię. No i chyba tyle. Mój klub ulubiony to Real Madryt. Ulubiony piłkarz. Ja wiem, że teraz będę wyzywany albo coś, bo wiem, że Messi Bogiem tak się nazywa, Messiego, no ale no Cristiano. Ulubione piłki, no to mogę wam pokazać już teraz. Ulubiona piłka! Wygląda ona tak. Jakby coś, to wygląda ona tak. Myślę, że fajna. Nie wiem, czy coś jeszcze pokazywać w tym filmie. I gram dla klubu Centrum Radom. I to tyle ode mnie. Cześć. I piona!